Cześć, ja jestem Lipej i w tym bardzo prostym materiale opowiem Ci, czym jest standing oraz na jakie nagrody przy wbijaniu poziomu standingu należy zwrócić uwagę. Posłuży mi do tego infografika stworzona przez użytkownika o niku Żan1413. Jest to bodajże jego tag z Discorda, więc możesz podziękować. Ta infografika znajdzie się również gdzieś pod jakimś linkiem w opisie filmu. Standing jest to nic innego jak reputacja. W momencie, kiedy zaczynasz wykonywać jakieś czynności na danej mapie, to podbija ci się standing. Po zebraniu danej liczby doświadczenia otrzymujesz poziom. Przy każdym poziomie możesz wybrać jedną z trzech kart dostępnych na dany level i w tym momencie należy się zatrzymać, bo nie warto tych kart wybierać pochopnie. Raczej lepiej się zastanowić, przemyśleć, co będzie dobre, co będzie złe w danej lokacji i na tej podstawie wybierać karty. Ja Ci teraz powiem, co jest dobre, a co złe. Pomogę w tym trudnym wyborze. Karta, którą wybierasz zawsze, to Storage. Karta, która powiększa rozmiar naszego depo, rozmiar naszego schowka. Zwał jak zwał. Depo w tej grze jest na początku stosunkowo małe i możemy je powiększyć poprzez dodawanie właśnie kolejnych poziomów karty ze standingu lub przy pomocy dodatkowego depo w naszym domu. Więc to są dwie opcje na zwiększenie naszych skrzynek. Jest to bardzo istotne, bo częścią tej gry, bardzo mocną częścią tej gry jest craft i gathering, więc nie ma co na tym oszczędzać, bo nasze depo będzie się po prostu szybko zapychać. Dalej. Na drugim miejscu mamy Standing Gain oraz Faction Tokens. Tak się te karty nazywają. Będę sobie zerkał, bo nie chcę pomylić jakiejś nazwy. I o ile Standing Gain jest bardzo dobrą kartą, która ma swoje zastosowanie, ma jakby swój priorytet na drugim miejscu, prawdopodobnie zawsze, tak Faction Tokens już nie. Standing Gain polega na tym, że po prostu podbija nasz procent zdobywanego doświadczenia do standingu, do tej reputacji, więc dzięki temu szybciej zdobywamy poziomy. A Faction Tokens podkręca ilość punktów frakcyjnych, jaką otrzymamy za wykonywanie zadań czy pokonywanie przeciwników przeciwnej frakcji. I tak, to jest fajne, ale punkty frakcyjne, tak na dobrą sprawę, farmimy poprzez questy PvP. Nie questy frakcyjne PvE, tylko questy frakcyjne PvP. I są do tego lokacje, w których można wykonywać te questy bardzo szybko. Jedną z tych lokacji jest Great Cliff. I ja gorąco polecam tą kartę do farmienia punktów frakcyjnych wziąć jako priorytet w Great Cliff. Być może nawet ponad Depo. I w tamtej lokacji skupić się właśnie na punktów frakcyjnych. Czemu tam? Tam, ponieważ rotację questa PvP wykonuje się poniżej 5 minut. Wykonuje się tak szybko, że w momencie powrotu do miasta trzeba czekać na odświeżenie się questa. Więc Great Cliff, może znasz jakieś lepsze lokacje, to tam właśnie używaj tej karty. Dalej, Trading Tax. Jest to nic innego jak obniżenie naszych podatków za wymianę przedmiotami, więc ta karta będzie dobra w takich lokacjach jak na przykład Everfall, gdzie na pewno będzie dużo graczy przez cały czas. Od samego początku gry, od pierwszego dnia przez 3, 4, przez tyle czasu, ile gra będzie trwała, Everfall zawsze będzie miejscem obleganym. Być może to się kiedyś zmieni na Reekwater, na jakąś lokację endgame'ową, ale ta karta przez pierwszych kilka miesięcy na pewno będzie świetnie grała w Everfall. Kolejny poziom, Station Fee i Gatherer. Station Fee no nic innego jak obniżenie podatków od wyrabiania rzeczy w danym mieście. Czyli tam, gdzie robisz craft, tam bierzesz kartę Station Fee. I tutaj znowu prawdopodobnie będzie to Everfall, no albo inna lokacja, gdzie będziesz wykonywać questy z tablicy i również robić crafty. No i Gatherer, bardzo podobnie, tam gdzie robisz zbieractwo, tam gdzie głównie siedzisz i znowu tutaj przytoczę Everfall, to będzie to miejsce, bo na pewno w Everfall na początku Windsward, Everfall to będą te lokacje, gdzie bardzo dużo czasu na początku swojej zabawy w New World spędzisz. Oczywiście lokacje endgame'owe, gdzie będą już takie bardzo wypasione rzeczy do zbierania, również te lokacje endgame'owe będą chciały tej karty od ciebie. Property tax, no, obniżenie podatków za posiadanie nieruchomości, więc to już są takie naprawdę dalekie karty, którymi nie zawracamy sobie głowy w początkowych fazach gry. House items, jak już masz wspaniały dom, najlepszy, jaki możesz mieć w grze, House Items jest to ta karta, którą możesz sobie wybrać, ale to już jest też naprawdę na samym końcu, jak już nie ma w czym innym wybierać, to wtedy ten House Items można sobie dobierać i to też w miejscach, w miastach, w których posiadasz dom. I ostatnia karta, która z pozoru może wydawać się bardzo dobra dla osoby, która ma styczność z grą po raz pierwszy, No niestety, ta karta nie jest dobra. Ta karta nie jest dobra, ponieważ lokacje, w których expisz, zmieniają się. Idziesz cały czas w górę i po wbiciu 60 poziomu ta karta nie ma racji bytu. Mało tego, ta karta działa tylko w danej lokacji, w której ją posiadasz. Więc jeżeli wbijasz 30 poziom, znikasz z Everfall, no to tego expa już nie wykorzystujesz. Więc ta karta odpada. Tej karty nie wybieraj, po prostu ją olej. Nie chcesz mieć tej karty w swoich zasobach. Jest wiele, wiele innych, które już Ci przedstawiłem i na tych kartach się skup. I pamiętaj, wybieraj mądrze, wybieraj te karty, które potrzebujesz w danych lokacjach. Dziękuję za uwagę i do następnego filmu. Na razie, cześć.